Weź kurwa piętro wyżej z tym pierdolni. Dawaj piętro wyżej od razu. Bang. Dawaj, pełna moc. Nice. Szybko było. Dawaj, weź kurwa piętro wyżej z tym pierdolni. Dawaj piętro wyżej od razu. Bang. Do penthouse dojedź. Nawet nie jedno piętro, kurwa. Na ostatnie od razu. A? Power! O kurwa, ten był najszybszy. Najszybszy był.
Dobra, lecimy z vlogiem. Cześć YouTube, jak leci owca warszawski koks. Nie wiem, jak nazwę ten film, jak nazwę tego vloga. Tytuł prosi się o coś ala dołóż, nie wiem, 20 kilo na przysiad w jeden trening, ale myślę, że po wysłuchaniu tego filmu i uświadomieniu sobie, jak ważny jest trening centralnego układu nerwowego, wielu z Was na tym skorzysta i rzeczywiście dołoży od razu w przeciągu paru treningów właśnie takie liczby 10-20 kg. Ok, skąd w ogóle do Was przychodzę? Od treningu układu nerwowego zacząłem myśleć, jak wyrównałem swoje wyniki w siadzie z 2014 roku. Było to tam 160 kg na 5. I tak naprawdę nigdy wcześniej nie myślałem o tym, żeby podnieść ten ciężar szybciej. Prędkość, szybkość. A o to chodzi w treningu CUN-u. Ale w momencie, kiedy ja się z tym przespałem, ja sobie uświadomiłem, jak to jest cholernie ważne, to nagle mój przysiad zaczął rosnąć i rosnąć i dokładałem z treningu na trening. I my, ćwiczący kulturystykę, wywodzimy się z tego podłoża, z tego światka kulturystycznego. My nie myślimy tak o treningu układu nerwowego. Nasz priorytet to, żeby mięśnie rosły. Wykonujemy przedział 8-12 powtórzeń. No i jakoś to rośnie. Nie skupiamy się na tym, żeby wycisnąć jak najszybciej na łapę. Wręcz przeciwnie, negatyw, wolny negatyw. Jeden powie ci, żeby robić wolny negatyw. Różne są szkoły, dużo tego słyszymy. Połączenie mózg-mięsień, tak. A rośnij, rośnij, wolnij, tak. Squeeze, squeeze at the top, nie? I <clears throat> no, i tak sobie ćwiczymy parę lat, niektórzy paręnaście lat. I dlatego nie zdajemy sobie sprawy, na ile powstrzymujemy swój własny potencjał. Dobra, powiedzmy sobie, co to jest centralny układ nerwowy. Centralny układ nerwowy jest to nasz mózg, jest to nasz rdzeń kręgowy. I dlaczego w ogóle powinno Ci zależeć na trenowaniu centralnego układu nerwowego? Zadaniem centralnego układu nerwowego jest kontrolowanie całego ciała. Mózg wysyła impulsy, bodźce do naszych mięśni, ścięgien, jednostek motorycznych, które są rozmieszczone w naszym ciele. I im szybciej Te sygnały przekazuje, jest w stanie przekazać, tym efektywniej następuje skurcz mięśnia, mięsień jest silniejszy, jesteśmy w stanie wygenerować więcej mocy. Także CUN odpowiada za nasze wszystkie ruchy świadome, za naszą orientację przestrzenną, za nasze myślenie, impulsy, bodźce, to jest bardzo złożony temat. I teraz jak rozpoznać, czy ktoś ma wydajny układ nerwowy, czy nie? Popatrzmy na ciężarowców. Małe ciało podnosi ogromne ciężary. To nie same mięśnie pozwalają mu na takie wyniki, ale świetny balans pomiędzy siłą a pracą centralnego układu nerwowego. Centralny układ nerwowy możemy porównać do silnika i teraz wyobraźmy sobie, że wkładamy silnik z ciężarówki do malucha. To jest definicja ciężarowca. Widziałem ostatnio nagranie jakiejś Chinki, nie wiem, 48 kilo ważyła chyba babka i zrobiła pełny przysiad do ziemi ze sztangą 210 kilo. Także no nie masa ciała, to nie mięśnie, nie samym mięśniom zawdzięcza te rezultaty, siła i wydajny układ nerwowy. No ale dla nas pewnie bliższy przykład będzie gościa, kulturysty, byka, masywnego chłopa, który waży 100 kilo i jego maks na przysiad, taki ciężarowiec 3 razy lżejszy, repuje na 20 ruchów. No i teraz odpowiedź jest prosta. Dlaczego? Bo ma mało wydajny układ nerwowy, ma dużo mięśni, ma duże zasoby, ale nie potrafi ich wykorzystać. Mózg, można powiedzieć, że w upośledzony bardzo sposób wysyła sygnały do jego mięśni i nie potrafi zsynchronizować ich pracy. Jednostki motoryczne nie potrafią się tak dobrze dogadać i przez co wiele traci i ogranicza bardzo swój potencjał. Czyli taki kulturysta, duży, ale słaby kulturysta, to jest tak, jakbyśmy włożyli silnik z malucha do ciężarówki, czyli duże zasoby, dużo mięśnia, duża masa, ale mało wydajny układ nerwowy, słaby silnik. No i dlaczego powinno Ci zależeć na treningu układu nerwowego? Można by pomyśleć, że osobie, której zależy głównie na sile, czyli na przykład trójboista, wtedy fajnie jest ćwiczyć układ nerwowy. Kulturysta niby tego nie potrzebuje, ale moim zdaniem na dłuższą metę, szczególnie osoby bardziej zaawansowane, jeżeli chcą zapewnić sobie długotrwały rozwój, w którymś momencie będą musieli dorzucić tą pracę układu nerwowego i popracować nad nim, żeby pójść wyżej. No patrzcie, to jest tak, mamy siłę, mamy masę, czyli hipertrofię mięśnia, trening pod siłę, trening pod hipertrofię i trening pod układ nerwowy. Trzy wartości. I one świetnie siebie dopełniają. Wyrzucamy jedną wartość z tego równania i dużo tracimy. Przykładowo mamy siłę, mamy Wydajny centralny układ nerwowy, ale wyrzucamy z tego równania hipertrofię, masę mięśniową. Na dłuższą metę ograniczamy swój potencjał, jeżeli zależy nam na sile, chociażby, no bo im większa masa, tym jesteśmy większy ciężar przenieść. Większa masa przeniesie większą masę. Drugi przykład. Mamy wydajny układ nerwowy, mamy masę, ale mamy mało siły. Fajnie, osoba jest eksplozywna, ma sporo mięśnia, ale zobaczcie, ile traci. Jak łatwo może poprawić swoje rezultaty poprzez budowanie siły. Tutaj warto wspomnieć o tym, że układ nerwowy jest najtrudniej wyćwiczyć. Porównując siłę do układu nerwowego, o wiele łatwiej przeciętnej osobie będzie zbudować wyżej siłę, znaczną różnicę od punktu wyjściowego niż właśnie trenować układ nerwowy. On jest bardziej genetycznie zależny, że tak powiem. Następny powód, dla którego warto ćwiczyć centralny układ nerwowy, to fakt, że będziesz w stanie tolerować więcej pracy w swoim sporcie. Na przykład jeżeli jesteś trójboistą i wykonujesz dużo treningów w przedziale 1-3, no to tam obciążasz centralny układ nerwowy. Nie tyle co mięśnie, to nie mięśnie dostały po dupie, tylko właśnie układ nerwowy. Po którym treningu masz większe domsy, większe bóle mięśniowe? Po 3 seriach po 10 powtórzeń rozpiętek na klatkę, czy jedno maksymalne powtórzenie w przysiadzie? Czyli wydajniejszy układ nerwowy, jestem w stanie zrobić więcej w tych przedziałach chociażby 1-3, jeżeli jesteś trójboistą, to znaczy, że będziesz lepszy w swoim sporcie i to jest super. Z drugiej strony, jeżeli ćwiczycie pod hipertrofię, czyli rozwój masy mięśniowej, no to jeżeli macie ten przedział 8-12, on tak tego układu nerwowego nie ryje, jeżeli ćwiczycie nim mądrze, czyli nie walicie w każdej serii do upadku mięśniowego, bo wtedy też palicie swój układ nerwowy, ale wy go wtedy nie uczycie pracować wydajniej, tylko po prostu nadużywacie go. Także układ nerwowy potrzebuje więcej czasu na regenerację niż mięśnie. Tak to bym mógł skwitować. Następny przykład, powiedzmy, że mamy braci bliźniaków. No i jeden ma wydajny układ nerwowy i drugi ma mało wydajny układ nerwowy. I idą na siłownię, zaczynają ćwiczyć na siłowni. Brat z wydajniejszym układem nerwowym będzie w stanie narzucić na siebie więcej mięcha w krótszym czasie. Jego mięśnie będą pracować mądrzej, wydajniej i to się wszystko przekłada na większą siłę. Co za tym idzie, zwiększy hipertrofię szybciej, masę szybciej, jeżeli ćwiczy pod masę też. Dobra, to teraz powiedzmy sobie, jak trenować układ nerwowy. Pierwszy punkt to jest dźwigać ciężko w przedziałach 1-3 Drugi punkt to jest dźwigać szybko. Co mam tutaj na myśli? Jak oglądacie Robura, wiecie, że on ma treningi dynamiczne na bazie Westside i to jest 50-60% ciężaru maksymalnego, maksymalnie 3 ruchy i powiedzmy 8 serii. Jak najszybciej jak potraficie. To można sobie wpleść w trening. Pamiętaj, żeby wykonać za każdym razem ruch jak najszybciej jak potrafisz i nigdy nie przestajesz, nigdy nie przestajesz pchać. Nieważne kiedy, seria wstępna, sama sztanga, 60, 120, wykonaj ruch jak najszybciej i to się przełoży od razu. To ci się opłaci na twoich maksymalnych seriach. Będziesz gardził tym dla ciebie ciężkim ciężarem swobodniej. Trzeci punkt jest to wprowadzenie do swojego planu plyometrii. Ja więcej o plyometrii powiem w następnym vlogu, bo ten film będzie trwał zbyt długo. Tak naprawdę plyometryka to są tylko depth jumpy. Te wszystkie skakania, które teraz widzicie na portalach i one są nazywane plyometrią, plyometryką, w każdym razie to nie jest plyometria. Dopóki nie będziecie w stanie robić przysiadu ze sztangą z tyłu, pełnego high bar razy 1,5 masy swojego ciała, to depth jumpy nie są jeszcze dla Was. Najpierw musicie mieć siłę, żeby skorzystać z tego ćwiczenia. Także o plyometrii powiem w następnym vlogu, powiem, jak ja łączę plyometrię z treningiem siłowym. No, ale w tym odcinku to na tyle o tym. Dorzucenie sportów zespołowych. Lubicie grać w kosza, to jest świetne dopełnienie do waszego treningu siłowego. Musi nam zależeć na tym, żeby nasz mózg wysyłał te impulsy jak najszybciej, jak najefektywniej, żeby zmusić się do jak najszybszego wykonywania danych ruchów. Na koniec chciałem jeszcze porozmawiać o regeneracji centralnego układu nerwowego. Najczęściej nie czynimy progresu, bo on jest po prostu przepalony. W jaki sposób ja poznaję, że przetrenowałem swój cun dzisiaj? W taki, że nie mogę zasnąć, godzina, powiercę się, żeby móc pójść spać. Dlaczego? Bo mózg jest zmuszany do wysłania tych impulsów, jest cały czas eksploatowany. Pytanie, jak zadbać o właściwą regenerację? No i odpowiedź jest dość przewidywalna. Spać, dużo spać. Suplement, który mogę Wam naprawdę szczerze polecić, to ZMA, kombinacja cynku i magnezu. Naprawdę pamiętam, szczególnie na redukcji pomagała mi zasnąć i długo spałem, głębiej spałem niż zazwyczaj. ZMA znajdziecie u nas w sklepie, link dam na dole, jeżeli nie chcecie u nas kupować, to jest pełno tego w sieci. Tutaj jeszcze mogę nawiązać do alkoholu, bo ludzie często myślą, że jak się napiją, to to powstrzymuje ich od progresowania, że nagle znikają im gainsy, a to tak naprawdę właśnie nie alkohol, Tylko impreza. Impreza jest bardzo wyczerpująca, wyczerpuje nasz układ nerwowy i prawdopodobnie wiąże się z tym, że albo zarwiemy sen, albo że w ogóle nie będziemy spać, albo że lecimy w ciągu 2-3 dni i nie mamy się kiedy zregenerować, nie mamy kiedy spać. Tak samo narkotyki. Dodaj dwudniowy ciąg imprezowy z alkoholem plus na przykład kokaina czy mefedron, które jeszcze bardziej przepalają nasz układ nerwowy i masz odpowiedź, dlaczego nie progresujesz. Wszystko jest dla ludzi, chcesz się napić alkoholu. Jest mnóstwo elitarnych atletów, którzy piją alkohol, mają wyniki na szczeblu światowym najwyższe. Tylko kwestia jest właśnie tego złotego środka, także sama substancja w jakichś racjonalnych ilościach, okej, bardziej nam szkodzi brak snu i nadużywanie narkotyków. No dobra, no i tym akcentem kończymy tego vloga. Niezależnie czy ćwiczysz pod kulturystykę, czy estetykę, czy trójbój siłowy, nieważne jaki jest twój cel, jeżeli patrzysz długoterminowo i chcesz być najlepszym atletą, jakim ty możesz być, jeżeli chcesz się wspiąć nawet na elitarny poziom, to trzeba pamiętać o tym, żeby zachować balans między treningiem siłowym, treningiem na hipertrofię, no i wydajnym układem nerwowym. Pozdro.